Kurde, Cross do nas zadzwonił. Kurde, czyli możemy się czuć wyróżnieni. Mamy 2,5 miliona. Czyli tak, wyścigi i kamień. Zostały nam tylko wyścigi. 6 wyścigów. Dlatego przesiadamy się do Caymana. Wróćmy zatem do kryjówki. A muszę przyznać wam, że Ewa się spisało świetnie dzisiaj. Ale zobaczmy sobie najpierw kartotekę wykroczeń. Czy coś się tam zmieniło? Czy będzie? Say what? Nie no. Ej, nie no, niby zero zatrzymań, niby tam przekupiłem tam łapówka i tego typu. Ale to wciąż za mało, żeby były poważne wykroczenia albo coś w tym, coś jeszcze więcej. Dobra, gdzie jestem w jakąś miarę wysoko? Wartość zniszczeń, 5. miejsce. Ile już? Wow. 1 448 000. Świetnie. Uzyskane notowania to wiadomo. Tu jestem też wysoko. A, wykroczenia w pojedynczym pościgu. Tu już by musiał 8 wbić. Uniknięte kolczatki, 8. miejsce. Dobra, to tyle w temacie. A teraz weźmy sobie Porszaka, który siedzi, czeka spokojnie na swoją kolej w garażu. I się doczekał dość szybko. I teraz weźmy sobie jakieś w miarę szybkie wyścigi. I zobaczmy, już będzie nieco mniej emocji. Emocje już opadły i mamy tak: Eclipse'a, Lotusa Elise i Audi A3. No trochę cienka konkurencja, chociaż Elise bym nie mógł wziąć na zakrętach. Co ja z kolei bym mógł nadrobić na dużych, długich prostych, a ta trasa się właśnie taka wydaje w miarę prosta. I z tego co widziałem, ta trasa jest taka w miarę krótka, więc naprawdę wypadałoby się sprężyć i odstawić rywali po prostu na jakąś większą odległość, ale widzę, że Elise nie odpuszcza, tak jak przypuszczałem. Będzie chyba mnie próbował wziąć na zakrętach i o, ktoś tam chyba przerżnął nieźle. Ale tu mnie Eclipse bierze już. Wziął mnie. Dobra, teraz tylko wyhamować, wyrobić na zakręcie. Udało się. I odskakujemy. Teraz przed nami kolejny ostry zakręt widzę. Zbliża się niebezpiecznie. Trochę zwalniamy. O! Pięknie. Udało się. Teraz ile już mamy? 67, 8, 9, 70%! 70! O matko, kurde, ta trasa tak szybko leci, że szok. Szoked. Dobra, teraz jak tu skręcić? O, może tak. Teraz nitro. Zostało już naprawdę niewiele trasy, więc już dodajemy gazu, oszczędzamy nitro.
Dobra, dwóch mam z głowy. Jeszcze, żeby jeden mnie nie wyprzedził. Okay, już widzę metę, zbliżam się do niej. 280. Jest. Udało się. 12 tysięcy pada na nasze konto. Jak widzicie, szybki tor. I tutaj mamy już kolejny wyścig. Ryzyko minimalne. No, wygląda to tak trochę jak z powrotem. I mamy tym razem BMW, Mazda RX-7 i Carrera GT. Wow! No, konkurencja, powiem tylko tyle, że solidna. Dobra, teraz się uda, uda. Dobra, jedziemy szybko do przodu, wyrywamy. Z Carrerą GT może być problem. Najszybsze auto w grze. No może nie najszybsze, choć są szybsze. Chyba Ford GT jest szybszy, albo Murcielago. Ale z drugiej strony nie ma auta z lepszym przyspieszeniem. O. I kurde, się zastanawiam właśnie tak powoli, czy wziąć tak pod koniec Murcielago, czy właśnie Carrera GT? Czy poczekać na nie? Tak, będzie na nie wydatek łącznie około 600-700 tysięcy. No nie no, ale myślę, że jeśli wszystko pójdzie po mojej myśli, że będę miał tej kasy w bród. Może nawet milion się uda zdobyć. I wow! Tu mnie Carrera wzięła bezczelnie, teraz mnie Mazda jeszcze bierze. Dobra, może uzbierajmy trochę nitro, będzie okazja na tej dłuższej na tym dłuższym zakręcie, co teraz się do niego zbliżamy. Tak, kiedyś mi się ten zakręt bardzo podobał, taki długi, się ciągnął tak bez końca. I dobra, chyba będę musiał powtarzać ten wyścig jednak. I w ogóle jak ja pojechałem? Ja się was pytam. Come on, jedziemy, jedziemy, szybko, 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 go, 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 go. Szybko, szybko, come on, come on, come on, come on. I dobra, udało się, jestem pierwszy, prowadzę, teraz tylko nie stracić tego. I o, słup, prawie by w niego przyrżnął, konkretnie. Tak samo jak wtedy w tym pościgu. Nie no kurde, ale wspaniałe to było po prostu. Dwa pościgi bez żadnego problemu. Był to prawda moment grozy, ale... Nie no, sukces! Udało mi się uniknąć aresztowania w tym odcinku. I pewnie będzie tak jak w poprzednim, że będę miał nadrobioną zaległość za poprzedni i znowu zostanę aresztowany. I kolejny SMS? Nie, Roż, nie słucham cię, po prostu nie, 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 nie. Nie słucham twoich rad, są one beznadziejne. Dobra, teraz gdzie? Próba czasowa. Szybko, konkretnie na temat. Tu pomijamy. Nie, naprawdę, nie słucham już Roża. Nie chcę jego rad. Bo wszystko już dawno przerobiłem przecież. No ale come on, żeby dopiero ostatnio powiedzieć o blokadach drogowych? Wtedy, kiedy one już się pojawiały... Kurde, nie wiem kiedy. Już koło 12 rywala? Czy 13 na uparciucha? A ja już jestem przy szóstym? Bitch, please.
Ale okej. Czekajcie, mamy chyba jeszcze jakąś próbę czasową? Bo chyba trochę skróciłem sprawę. Otóż ta sprawa jest taka, że pamiętacie, jak przejechałem jeden punkt kontrolny z palcem w nosie? To całkiem dosłownie? Teraz chcę to powtórzyć, ale na nieco dłuższym dystansie. Nawet na całej trasie, jeśli będzie to potrzebne. Takie nieco uatrakcyjnienie prób czasowych. Tak, wiecie, o co mi chodzi. Nie no, na pewno jesteście rozgarnięci, będziecie o tym wiedzieli, co mi chodzi po głowie. W tym moim chorym umyśle. Ale dobra, do kolejnej bramki mamy 54 sekundy, okej. I o. Trochę tu brzydko zadriftowałem. I szkoda, że tutaj nie ma przejazdu, bo by mi to znacznie skróciło trasę. Ale dobra, widzę, że jesteśmy w połowie. Już trzy bramki za... O, fucking! Nie no, pięknie! Brawo po prostu! Ja nie wbiję się w ten słup. Nie, wbiję się w ten słup. Celowo, specjalnie. Bo zauważyłem, że był na nim jakiś tam żółto-czarny motyw, wiecie, mój ulubiony. No to postanowiłem się niemu... Postanowiłem mu przyjrzeć co bliżej, tak wiecie. Nie no, tutaj żółto-czarne tło na kanale. Tu... Taki wstępniak do materiału. Ogólnie do wszystkich materiałów. Nie no właśnie, czemu tego nie ma w serii Let's Play? No. Nie no, będzie to w serii Let's Play, tylko po prostu... Nie no, to się pojawiło tak już gdzieś tak prawie w połowie serii. Więc postanowiłem tego nie zmieniać. Ale obiecuję, że już w następnej serii się to pojawi, ale... Powiem wam tylko tyle, że nie pojawi... Tak wam zaspoileruję, że nie pojawi się taka typowa kolorystyka, nie będzie takiej żółto-czerni, tylko... Jakby to ująć, będę się bawił kolorami po prostu. Tam coś rzucę, tam zarzucę. Nie, to wszystko zależy... Te kolory będą zależeć od serii, w jaką będę grał, ale... Też... Ale te pasy niebezpieczeństwa, no to... Wow, jak to zabrzmiało, pasy niebezpieczeństwa. Ale dobra, never mind. Te pasy oznaczające niebezpieczeństwo, to one zostaną. Dobra, już ukończone. Dobra, i zajmiemy się próbą czasową. Czy mamy jeszcze jakąś? Tak, i co całkiem konkretną z tego, co widzę. Dobra, no to jak? Wsadzamy sobie palec w nos, o tak.
I jedziemy. Tak, to będzie bardzo ciekawe doświadczenie. Tak, przejechać sobie trasę z palcem w nosie. Bez nitra. Ej, nie, no to będzie sukces, jak mi się uda to przejechać bez nitra po prostu. Dobra, ile mamy czasu? Mamy 27 sekund, więc... Kurde, to mógł być poroniony pomysł, że wam tak powiem. Nie wiem, czy mi się uda, ale... Nie no, jak mi się uda, to by było epickie po prostu. Wiecie, tak już bez nitra kompletnie. Dobra, mamy jeszcze 10 sekund. 9, 8. Tak, zdążę, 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 zdążę. 5, 4, jest! 4 sekundy. No kurde, ludzie, wreszcie jakieś wyzwanie wam powiem. Tak sobie zarzuciłem i do kolejnej bramki tak naprawdę już nie wiem, czy zdążę naprawdę. Kurde, niby jadę bez nitra, a efekty te same. Dalej jadę 3 paki. Nie, dobra, może niby nie wygoda i... Dobra, 9, 8, jest 8 sekund. Tak, i właśnie takiej trudności powinny być. Tak trudne powinny być próby czasowe dla mnie. Żeby właśnie tak zostało tak 4-5 sekund. A nie, kurde, 20 coś. Dobra, tu driftingiem. Kurde, tak mnie korci, żeby to nitro użyć. Może łokciem jakoś coś? Nie, nie, nie. Jak to już wspominałem, jeszcze Windowsa wcisnę i... Nie wiem, ten klawisz odpowiadający za wyjście na pulpit. Co wtedy będzie? Tu brzydko zadriftowałem, co może się odbić negatywnie na moim przejeździe. Ile jeszcze mamy czasu? 12 sekund. 10, 9. Tak, 9 sekund. Pięknie. Jezu, jak ja się dla was poświęcam. Przejeżdżam trasę z palcem w nosie. Nie no, z drugiej strony przynajmniej jak mnie swędzi, to mogę się na spokojnie podrapać. Bez jakichś takich utrudnień. Pięknie jest tutaj przejazd. To mi zaoszczędzi nieco czasu. Dobra, jeszcze 19 sekund. To tu już zdążę. Na spokojnie. I została jeszcze jedna bramka z tego co widzę. Czyli jedziemy do mety. Zostało 11 sekund. Mamy 53 sekundy. Cóż, ten zakręt mnie trochę spowolni. Ale mam już taką nadzieję, tak, że dojadę na spokojnie po prostu. Dobra, tutaj zaoszczędźmy parę kilosów. I dla odmiany pojedźmy tędy. Zobaczmy. O. Ściana.
A tam już jest meta? O kurde. To i tak dużo będzie, ponad 15 sekund. Ile będzie? 17,49. Już mogę na spokojnie wyjąć palec z nosa. I dobra, ile jeszcze mam wyścigów? Powiedzcie mi proszę, do zaliczenia. Jeszcze dwa! Plus wyścig z Mingiem. Dobra, czyli tak może. Zobaczmy, co mamy do dyspozycji. Tą próbę prędkości bym zaliczył, ale nie. Czyli nie mamy wyjścia i te dwa wyścigi będzie trzeba zaliczyć. Zacznijmy od tego sprintu może. I mamy korwetę. Mamy też znowu Carrerę GT chyba. I tam z boku coś strasznie brzydkiego. To jest... Nie zdążyłem zauważyć. Tak też w życiu bywa. Ale okej, trzeba będzie odskoczyć. A tu już widzę pierwszy... Oła! To jest Mercedes SL500. Już mi się udało zauważyć. I nieoczekiwanie to on prowadzi, a nie Carrera GT. A Korweta to już w ogóle się gdzieś wypierdzieliła po drodze. Chociaż z drugiej strony, jak tak patrzę, to w sumie ten SL500 nie jest aż tak źle pomalowany, nie ma tragedii. Au! A ja bezczelnie porysowałem lakier. Aj, sorry. No nie no, gdyby ten fiolet zamienić na czerń, to już by było całkiem przyzwoicie. Ale nie skupiajmy się na tym, jak są pomalowani nasi rywale, tylko na drodze. Na drodze do zwycięstwa, do sukcesu, do pierwszego miejsca. Tu przyhamujmy. O, udało się, pięknie. Tam, o, Carrera GT już się wybiła do przodu, ale nie na długo niestety. No cóż, pięknie szybko jechała, ale niestety zabrakło czegoś na zakręcie bodajże. I teraz byleby tylko się rozpędzić. Wziąć, rozpędzić się, odstawić rywali na dużą odległość. No nie no, 80 metrów to nie jest jakiś szczególnie duży dystans, ale powinien dać mi jakiś taki w miarę komfort. Dobra, tu nitro może, żeby się nie poślizgnąć. Dobra, udało się, udało się. I kto jedzie za mną? Carrera! O shit, o shit. Odskocz, odskocz, odskocz! Jedziemy 300 już. Nie, dopiero teraz 300, bo trzeba było wrzucić szóstkę. Ale dobra, teraz nitro. 330 i jak się to zakończy? Jak się to skończy? Jak się ten wyścig skończy? Pędzę jak szalony, pędzę jak wiatr, normalnie jakiś wunderwaffe albo coś.
Dobra, tu, żeby tylko nic się tu nie stało, żeby mi nic nie wyskoczyło na drodze, jakiś tir albo coś. I jest meta! 333 równe. Równe pół szatana. <laughs> Nie no, ale 663 tysięcy notowań, kto by się spodziewał. I ostatni wyścig dzisiaj przed Mingiem. I mamy tam bodajże Mustanga. Punto! Panie, zawieź palec nitra. Okej. Nie skaszaniłem tego. I mamy Astona! Wow! I jakiś Szwed go chyba prowadzi. Wnioskując po fladze, jaką umieścił na aucie. O! Gdzie jestem tutaj? Nie no, ja z reguły wiem, że Astonami jeżdżą jakieś takie eleganciki, że dbają o swój lakier. I 300 równe. I żeby tutaj... O, pięknie. Pięknie skontrowany poślizg. Bodajże któryś z rywali mi odskoczył brzydko. Pojedźmy tutaj, taktycznie. Dobra, i teraz nitro, nitro. Jedź, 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 jedź. 295. Bastko. Wii! Miało nie być Wii! Dobra, gdzie je? Wow, 232, cieniutko. Wow, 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 wow. Dobra, tu już mnie Aston bierze. Chciałem powiedzieć Mustang, ale się ogarnąłem w miarę szybko. Dobra, nitro. 229. Żeby tylko... Okej, nic się nie stało. Świetnie. Szczytu. Teraz koło ronda. Właśnie, trzeba będzie już trollować tutaj policję. Nie no, to już może w następnym odcinku, bo starcie z policją póki co już nie przewiduję na ten odcinek. No nie no, na pewno nie przewiduję. Chyba że nagle coś podczas wyścigu z Mingiem wyskoczy. A to by było ciekawe, bo właśnie w tym małym Most Wantedzie też jest tak, że po prostu tak nagle policja wyskakuje. Nie no, nie nagle, że po prostu nas od razu ściga. I to naprawdę czuć, że to jest wyścig z Most Wanted. Czy mimo wszystko policja mu nie odpuszcza i znowu z miażdżącą przewagą. Czekajcie, jakie statystyki? Widzicie, 220 km różnicy.
All right, you know the deal. Ming knows you got a lot of rep behind you. He doesn't want to wait any longer to take you on. Get this run over with.